No to dzisiaj unboxing dziewczyny, ale nie takiej. Jesteśmy jednak na kanale o klockach. Paczka przyjaciółek LEGO Friends, dwadzieścia pięć złotych bez grosza. Weronika, który z tych dodatków chciałabyś trafić? Dwa z dziesięciu.
Dziewczynkę z pandą i fokę.
Dlaczego?
Bo lubię figurki i lubię te zwierzęta.
Ale tutaj masz jeszcze delfina na przykład.
E, foka ma ładniejsze oczy.
No dobra, to otwórz, zobaczmy, co jest w środku. Zobaczmy, jakie dwa magazyny, czy się poszczęści. No nie, słuchajcie, ja ci pomogę. Ciągniemy. Jest jeden zwierzak. Taki wybieg chomika, a także... A także stoisko z lodami. No dla mnie pod elementy całkiem spoko. A ty co sądzisz?
Mm, średnio mi się podoba, tylko królik jest fajny, a reszta nie.